Cześć wszystkim, dzień dobry. Toyota RAV4 trójka, 2.2 dekat. Auto ma problem z mocą, czy raczej miało, bo jest już naprawione, ale zanim do tego doszło, to trochę pobłądziłem. No to wróćmy jeszcze do problemów auta. Auto nie ma mocy z dołu. Czasami ta moc wraca, czasami jej nie ma. Czasami to jest 2000, jak przekroczymy i zaczyna jechać, czasami trochę niżej. Generalnie częściej jest problem niż go nie ma. I auto już miało na tę okoliczność wycięty DPF. Prawdopodobnie jest wyprogramowany i zaślepiony z tego, co widzę na silniku EGR. No i niewiele to przyniosło. I co jeszcze? No i w zasadzie nic. No to taka diagnostyka tego auta, w której sam pobłądziłem, bo zaczęło się od tego, że jeden ze, w zasadzie nie jeden, bo dwoma testerami to auto próbowałem jakoś zdiagnozować i okazało się, że dwa testery pokazują mi, że czujnik ciśnienia w kolektorze dolotowym ma na przykład 500 milibarów, czy tam 600 na zgaszonym silniku, na włączonym zapłonie, czyli mniej więcej połowę tego, co mieć powinien. No i wymieniłem ten czujnik i się okazało, że niestety to są bzdury wypluwane przez sterownik, raczej może nie przez sterownik, co przez diagnoskop. No i co? No i Kingbolen sobie poradził z tym bez problemu. Odczytał tutaj, także 1-0 dla niego, tutaj w Toyocie. Odczytał nam fajnie wartości i te wartości okazały się być no, wiarygodne. Chociaż na początku, to wiecie, jak już się raz poparzyłem, to tak ostrożnie do tego podeszedłem. No ale dobra, zapraszam Was na film. Zobaczcie co, jak, gdzie i dlaczego. No mało nie rozebrałem całego auta w poszukiwaniu usterki, a co się okazało, to zobaczycie na końcu. Napięcie z przepływomierza na biegu jałowym 1,88 V. 3,5 V. Ale słyszycie? To, a jeszcze, bo miałem pokazać i zapomniałem, że ktoś tutaj zaślepkę dorobił. Ostatnio jak auto było u mnie, to tego tutaj nie było. Widać, że jest z blachy jakiejś aluminiowej docięta zaślepka, więc prawdopodobnie EGR też jest już zaślepiony i wyprogramowany, bo błędu żadnego nie ma. Dobra, najpierw to zadymimy, a później się będziemy zastanawiać dalej, bo jeszcze nie powiedziałem wam jednej istotnej rzeczy. Wczoraj odbierałem auto od klienta z domu i jak jechałem tutaj, no to wydawało mi się, że to tak w miarę normalnie jedzie, ale czasu nie było, szybko, szybko jechałem pomału, bo to przez jakieś tereny zabudowane ale miałem takie odczucie, że tego efektu, ale on jest bardzo, bardzo mały, ten efekt taki zmulenia z dołu. No dobra, zobaczymy, co nam wyjdzie tutaj na teście szczelności dolotu.
No ale ta sprężarka, to wycie takie świstanie, to mnie niepokoi. No dolot wygląda na szczelny. Jadę się jeszcze przejechać, zobaczę ciśnienie do ładowania. Co tu się dzieje właśnie z tym ciśnieniem do ładowania? Przepływomierz powietrza. Ruszam, dwójka. Gaz w podłogę. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. I zaczyna jechać. Przy 3 voltach. Słuchajcie, po jeździe testowej to już całkiem zgłupiałem, bo to tak. Efekt jest. Wczoraj mi się wydawało, że to jest ok, ale jak jest auto zimne, to jest mniej wyczuwalne i to tylko dlatego. Natomiast jak się rozgrzeje do temperatury roboczej, to jest, no to jest ewidentne, to po prostu nie trzeba tam jakoś kombinować, żeby to wywołać. Po prostu wbijacie drugi, trzeci bieg, czy tam drugi już nawet, delikatnie zejdzie z obrotów poniżej 2000, no i próbujcie na prostej drodze po prostu gdzieś tam nie pod wzniesienie, próbujecie przyspieszać, no i czujecie, że gaz w podłodze, a auto w żaden sposób nie jedzie, nie jedzie, nie jedzie, nie jedzie i nagle dochodzi do tych magicznych 2000 obrotów i jest fuch, nie? I pociąga. Pomierzyłem sobie napięcie na przepływomierzu, tylko no to też trzeba by wiedzieć, jakie ono ma być w którym zakresie obrotów. No dobra, to decyzja jest i coś trzeba zacząć kręcić. Stanęło na turbinie, bo tak jakoś najbardziej to wszystko pasuje. No, przepływ będzie dość niski, kiedy będzie turbosprężarka. Ryzyko może być takie, że nie mają co napędzać, czyli wtryskiwacze i brak spalin, ale ten dźwięk, nie? Ona po prostu aż się prosi o to, żeby ją tam przynajmniej zajrzeć do niej, bo ten dźwięk, to harczenie takie, to świstanie, no nie bierze się znikąd. Skądś to musi się brać i może tak być, że to są ostatnie jej dni. Jestem już prawie w połowie wyciągania tej turbiny. W zasadzie zostały spływy i odkręcić ją jeszcze od podstawy jedną śrubą, ale im więcej rozkręcam i dłużej się zastanawiam, to nie wiem o czym, w sensie o czym myślę. To też tego nie wiem, bo dzisiaj jakoś z myśleniem na bakier. Generalnie nie bardzo wiem, co o tym sądzić i jakie wnioski z tego się nasuwają. Takie jakieś te łopatki tego wirnika, takie jakieś spłaszczone, tak jakby wyszlifowane z tej strony, wybrane. No ale nie wiem, nie mając do porównania zdrowego wirnika, ciężko też cokolwiek wnioskować. Sięgając kamerą w drugą stronę, w to, co pozostało po ekologii, czyli katalizator zostawili na miejscu, no to jest on drożny, nic się tam nie dzieje, sitko jest takie raczej czyste. I nie wiem, powiem Wam, że myślałem, że tutaj coś wywnioskuję, jak sobie odsunę katalizator i że tu będzie coś ewidentnego, Ale jakoś tak im dłużej się zastanawiam, tym bardziej chwieje się ta teoria moja o uszkodzonej turbosprężarce. No i nie chcąc zrobić sobie niepotrzebnej roboty i komuś niepotrzebnych kosztów, chyba wrócę, zrobię krok wstecz, zepnę to jeszcze. Wiecie, problem to jest taki, że tu może być kilka rzeczy uszkodzonych i albo inaczej. Co byśmy nie dali w takim kilkunastoletnim aucie do sprawdzenia wtryski czy turbosprężarkę, no to każdy, kto to będzie sprawdzał na stole, powie, no panie, tak, to trzeba zregenerować, bo to jest to właśnie, to sprężarka jest uszkodzona, bo tu coś tam, tu coś tam, a później może być, że no nie wiem, tak se myślę po prostu. To chyba nie jest dobry trop. Chociaż ten dźwięk mnie niepokoi, nie? Ten dźwięk, ale właśnie dlatego chciałem wrócić jeszcze o krok wstecz, sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Miałem to zrobić na samym początku i jakoś tak się zablokowałem myślowo. Miałem spiąć gruszkę na krótko pod ciśnienie, zobaczyć jak to jedzie, jak to rusza, jak to reaguje na gaz. Gdzieś jeszcze znalazłem informację, że po wycięciu kata czasem problem jest z czujnikiem tym różnicowym, bo on nadal odczytuje i widzi parametry i że trzeba odpiąć jedną z rurek. No ale to było też przed tym, zanim to zostało wycięte. Trochę mnie też tutaj dziwi partyzantka, jak tu jest ten EGR zaślepiony, no ale błędów żadnych. Chyba że tam po prostu, nie no to wątpię, żeby ktoś uszczelkę taką docinał, bo taka uszczelka kosztuje 5 zł w sklepie, więc... Ja ten EGR już czyściłem kiedyś i tu w nim problemu nie było na pewno. Przed tym, zanim auto zostało wykastrowane z ekologii. Dobra, myślę, ale ciężko mi cokolwiek. Są takie czasami momenty, że człowiek, o, zmieniłby najchętniej w tym momencie zawód, poszedłby robić cokolwiek innego. Taka bezsilność człowieka czasami łapie. No nic. Słuchajcie, dobra, co trzeba powiedzieć, co i jak. To, że prawie wyciągnąłem turbosprężarkę, to Wam już mówiłem. To, że w miarę jak dokopałem się do wirnika i patrzyłem na jej stan w środku, to zacząłem mocno wątpić w sens jej wyciągania, co nie zmienia faktu, że dźwięk, jaki wydaje, jest dziwny, ale zauważyłem, że na łopatkach wydechowych jest sporo nagromadzonego nagaru, który jest wynikiem, nie wiem, albo spalania oleju, albo tego, że i spala olej, i kiedyś tam ten filtr był w niedalekiej przyszłości niesprawny. Ale nie do tego zmierzam, bo W sumie nie wiedziałem, od czego zacząć. Myślałem też o przepływomierzu, nie tylko ja zresztą. W dyskusji z Przemkiem, takiej luźnej i przypadkowej, Przemek mówi, kanał Elektronik Amator. No i Przemek mówi, słuchaj, tam jest przepływka uwalona, nie? Nie szukaj niczego, to jest przepływka. I ja myślę sobie, co on gada, nie? Co on gada? Jak przepływka, jak ja mierzę i tam jakieś ogólnodostępne dane, to się tam mieści w tym, co można zmierzyć, w zasadzie jeśli chodzi o woltaż. No i co się okazało? No przepływka. Przepływka. Pokazywałem Wam, jakie ma wartości przepływomierz ten, który był wcześniej uszkodzony. Po przekręceniu kluczyka na kablu sygnałowym pojawia się jakieś tam 0,7 V i to jest bardzo przybliżona wartość do tej, która była wcześniej. Po odpaleniu mamy około 2 V. Wcześniej było 1,8. No, wydaje się, że nieduża różnica, ale nie w elektronice. No i maksymalną wartość, jaką uzyskuje przy pełnym otwarciu czy pełnym wciśnięciu pedału przyspieszenia, to też jest około 4 V, czy tam nawet 4,5 dochodzi, tak. No ale zmyliło mnie to, że właśnie zakres obrotów, który jest jakby tak ta dziura, nie? Że tutaj się wszystko mniej więcej zgadzało, a tu się jednak nie zgadzało i no i trzeba głowę posypać popiołem i co? No widzicie, tutaj, tu na początku, bo to jak podejrzewam, że jak on jeszcze trochę pochodzi i rozgrzeje się, to być może ta wartość zejdzie poniżej 2 V. No a auto jeździ dużo lepiej i nie ma tego efektu takiego szarpnięcia przy 2000, tylko wciskając pedał gazu czuć, że po prostu ta moc tak zostaje oddawana prawie że liniowo, nie ma tam żadnego takiego chepnięcia i nie ma takiej dziury na początku i takiego strzału. Także no o mało nie wyciągnąłem turbosprężarki. Składam te osłony termiczne. Co będzie z turbosprężarką, to jest inna sprawa. Na razie na wirniku luzu nie ma i nie ma tam przynajmniej takich widocznych śladów, co by się mogło z nią dziać nie tak. To już jest kwestia do przemyślenia, może w innych okolicznościach albo jak się tam klient zdecyduje. No ale na dzień dzisiejszy to gdybyśmy nawet tą turbosprężarkę oddali i ten dźwięk by się jej zmienił, no to niestety auto nadal by nie było naprawione, nie? Tyle chciałem Wam powiedzieć.
Ojej. No i objeżdżone auto, usterka, którą miało i którą najbardziej denerwowała właścicieli, jest usunięta, czyli to zmulenie takie całkowite z dołu, że wciskaliście gaz. Teraz jadąc normalnie, mając te 1700-1800 obrotów, auto wygrzebuje się jakoś na każdym biegu i czuć, że to po prostu jakoś tam przyspiesza. Nie jest idealnie, bo to ciśnienie do ładowania i tak moim zdaniem pojawia się tutaj bardzo późno. Maksymalne to można powiedzieć, że około 2,5 tysiąca. Więc ta sprężarka dość długo się tu napędza, no ale jedno jakie dźwięki wydaje, druga sprawa, że wtrysków jak nie będzie w takim aucie, a też już było podejrzenie, bo auto było diagnozowane w serwisie i tam stwierdzono, że wtryski są do wymiany. Także wiecie, nie ma spalin, nie ma co napędzać, no i to się robi się taka piramida, nie? No ale co? To co miałem zrobić, to jest zrobione. Teraz się wydaje banalne, ale przez chwilę powiem Wam, że nie było i najlepiej jest mieć możliwość na chwilę, jak dojdzie się do ściany, to nie kopać się ze ścianą, tylko na chwilę odpuścić, a nie zawsze jest taka możliwość. Dobra, tyle zrobione i jeździ, nie?